Witam w kolejnym odcinku serii o Bocheńskim. Dziś powiemy sobie o jego antropologii filozoficznej, czyli o jego filozofii człowieka. Jej zadaniem jest ustalić, jakim człowiek jest bytem i jaką ma strukturę. Film ten powstał na podstawie artykułu doktor Izabeli Andrzejuk pod tytułem Filozoficzne aspekty człowieczeństwa w ujęciu Józefa Marii Bocheńskiego, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Musimy zaznaczyć, że Dominikanin w trakcie swojego długiego życia przeszedł ze stanowiska tomistycznego na, jak to sam określił, stanowisko naturalistyczne, więc tak naprawdę nie ma jednej antropologii Bocheńskiego, ale po kolei. Struktura człowieka. Powiedzmy sobie najpierw o jego wczesnych poglądach. Otóż zdaniem Bocheńskiego człowiek składa się z ciała i duszy, zaś dusza ma dwie warstwy, zmysłową i duchową. Obie te warstwy duszy, czyli zarówno część zmysłowa, jak i duchowa, zawierają właściwe sobie władze poznawcze i pożądawcze. Oznacza to, że człowiek dysponuje poznaniem zmysłowym i duchowym. Właściwie to intelektualnym, ale Bocheński nie użył tego słowa, więc trzymamy się duchowego. To poznanie duchowe, czy też intelektualne, dotyczy zjawisk ponadzmysłowych, niemożliwych do wyobrażenia sobie i trudnych w odbiorze. Z kolei zmysłowe władze poznawcze to między innymi wyobraźnia i pamięć. Ta ostatnia jest magazynem przechowującym obrazy, zaś wyobraźnia ma za zadanie przedstawienie nam w świadomości obrazów, które moglibyśmy określić jako naoczne czy niemal żywe. Wyobraźnia współcześnie kojarzy się z twórczym wyobrażaniem, czy nawet zmyślaniem, zaś w omawianym ujęciu wyobraźnia pozwala też przypomnieć sobie prawdziwe obrazy, które już się faktycznie widziało. Podobnie rzecz ma się z władzami pożądawczymi, czyli dążeniami. Również istnieją w dwóch wersjach. Człowiek ma dążenia zmysłowe, objawiające się w postaci uczuć, i dążenia duchowe, za które odpowiada wola. Wśród zmysłowych władz pożądawczych Bocheński przyjmuje podział na władzę pożądliwą i gniewliwą. Pożądliwa odpowiada za uczucia budzące się pod wpływem, cytuję, prostego zjednoczenia z dobrem bądź złem. To proste zjednoczenie to w słowniku Bocheńskiego po prostu łatwość osiągnięcia czy doświadczenia czegoś. Władza gniewliwa z kolei odpowiada za uczucia rodzące się ze względu na dobro trudne do osiągnięcia oraz ze względu na zło trudne do uniknięcia. Jak już wspomniałem, oprócz zmysłowych władz pożądawczych, Bocheński wyróżnia też duchową władzę pożądawczą, czyli wolę. Akcentuje jej znaczącą rolę jako władzy dającej człowiekowi stałość i niezachwianą postawę, umożliwiającą panowanie nad uczuciami. Przedmiotem woli są cele wskazywane jej przez rozum. Jeśli więc rozum wskaże woli jakiś cel zmysłowy, to mimo że wola jest władzą intelektualną, będzie się kierowała do tego zmysłowego celu.
Zdaniem Bocheńskiego wolę odczuwa się słabiej niż uczucia i wolę określa jako władzę zimną, natomiast pożądanie zmysłowe jako władzę gorącą. Te określenia nie brzmią zbyt precyzyjnie, ale każdy na drodze introspekcji może się przekonać, że coś w nich jest. Wyjątkowość człowieka. Na podstawie różnych przejawów ludzkiej aktywności Bocheński wskazuje na znaczną różnicę pomiędzy zwierzęcą a ludzką inteligencją. Tymi przejawami są jego zdaniem technika, tradycja, postęp, umiejętność abstrakcyjnego myślenia, religia, refleksja. Abstrakcyjne myślenie pozwala na tworzenie nowych wynalazków i uwalnianie się z biologicznego zdeterminowania, ale nie musi wcale służyć celom praktycznym. Człowiek ma skłonność do badania przedmiotów nieposiadających żadnego praktycznego znaczenia. Po prostu pragnie bezinteresownie poznawać prawdę dla samego faktu poznania. Jeśli zaś chodzi o być może brzmiącą enigmatycznie refleksję, to Bocheński miał na myśli zastanawianie się nad sobą. Tę umiejętność wiązał z typowo ludzką świadomością nieuchronności śmierci. Nie w konkretnej sytuacji pod wpływem zagrożenia, ale w ogóle. Z tego z kolei wynika religia i wynikają wszelkie pytania o sens życia. Jeśli zaś chodzi o tradycję czy postęp, to są one nierozerwalnie związane ze wspólnotą. Człowiek jest istotą społeczną i potrzebuje społeczeństwa, by przetrwać, i potrzebuje wspólnoty, by duchowo się rozwijać. Ale to społeczeństwo istnieje dla jednostki, a nie jednostka dla społeczeństwa. Wyższość człowieka nad społeczeństwem jako zbiorem ludzi wynika z tego, że człowiek jest rzeczą, podczas gdy społeczeństwo jest zespołem rzeczy powiązanych relacjami realnymi. Relacje są tak samo realne jak rzeczy, ale nie mogą istnieć bez rzeczy, więc są wtórne wobec nich. Humanizm. Dla Bocheńskiego humanizm jest poglądem, zgodnie z którym człowiek jest uznawany za coś wartościowego i wzniosłego ze względu na swój wyższy od zwierząt rodzaj inteligencji. Tutaj już może warto przeskoczyć do późnego Bocheńskiego, pod koniec życia krytykował on takie postawienie sprawy. Jednak nawet wtedy dopuszczał pewne odmiany humanizmu, to jest humanizm religijny oraz humanizm oparty na intuicji. W pierwszym przypadku chodzi o relację człowieka z Bogiem. W tej wersji humanizm staje się czymś na kształt światopoglądu religijnego i jego podstawę stanowi wiara konkretnego człowieka, że tkwi w nim obraz Boży. Człowiek ma prawo do takiego osobistego przekonania, ale nie może go niestety podbudować naukowym podłożem, jak zauważa Bocheński. Drugą akceptowalną dla dominikanina odmianą humanizmu jest humanizm oparty na intuicji. Znowu jest to subiektywne, wewnętrzne przekonanie człowieka, tylko tym razem polega ono na tym, że człowiek uważa, że ma wgląd w swoją własną wyższość i godność. Ten wgląd ludzie rozciągają też na innych ludzi i przyznają wyższość i godność całemu gatunkowi, co Bocheński kwituje stwierdzeniem, że on takiej intuicji nie posiada. Zakończenie.
Filozofia człowieka nigdy nie była głównym przedmiotem zainteresowań Bocheńskiego. Stąd być może nieścisłości i dlatego też nasuwać nam się może wiele pytań na temat sensowności jego ujęcia humanizmu i odmian humanizmu. Najogólniej rzecz ujmując, można powiedzieć, że Bocheński początkowo miał typowo tomistyczny pogląd na temat metafizycznej struktury człowieka, a potem skłonił się ku mieszance Arystotelesa i Averroesa. To właśnie w wizji człowieka u Averroesa człowiek wprawdzie różni się od zwierząt władzą poznania rozumowego, ale i zwierzęta mogą mieć w tego typu poznaniu swój udział, więc dystans między człowiekiem jako bytem rozumnym a zwierzęciem skraca się. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, polubić filmu tutaj na Facebooku. Do usłyszenia.